Co? Mordę zamknij, ty. Maniek. Nie, żartuję. <laughs> Albo nie żartuję. Nie, generalnie, kurwo jebana.
Dobre w chuj, no.
Nienawidzę cię, naprawdę.
Dobre w chuj, śmieciu, śmieszne.
Dobra.
Powiedz jeszcze.
To właśnie
Dobra, może wyjaśnię ten temat.
wyjaśnij tak na początku.
Generalnie chodzi o to, że przywitałem się z Szeligą, jakby wiesz, nigdy go nie widziałem na żywo. No i on mówi, to co, bijemy się? No bo kiedyś tam mieliśmy na streamie taką fake spinę, w sensie widzowie to podkręcili wszystko. No ja mówię, no bijemy się. No i myślałem, że jesteśmy w tej humorystycznej konwencji i Szeliga nagle, wiesz, ale nie no, kurwa, chyba zbyt poważnie do tego podszedł, mi się wydaje. No i później idę do łazienki, a tu Szeliga wparowuje, kurwa, i mówię, co ja mam robić? Spierdalać, chować się w łazience? Wyjebać mu, kurwa? Nie, no nie. Nie, no i po łapkach dostałem z 2 razy, 3 razy. Red Bull mi wypadł. Później jeszcze pan miał utrudnione zadanie, bo musiał sprzątać po moim Red Bullu, ale zapytałem się go, czy mam posprzątać i powiedział, że jest git. No ale ogólnie to a propos tej sytuacji, no to jebać Paramaxila.
No właśnie, panowie Paramaxil, Franio, ja...
Wyszedł Paramaxil, kurwa, łysa szmata. Bez, kurwa, kultury, bez zachowania, fałszywa morda, zresztą zobaczcie na niego. Szczur, wygląda jak szczur i jest szczurem.
Uargumentuj, czemu fałszywa morda?
Fałszywy jest dlatego, że była sytuacja, jak trzymał się z takim streamerem Pajalokiem, kojarzycie na 100%. No i generalnie on go uważał za przyjaciela, Pajalok również, zresztą Pajalok to jest bardzo wrażliwy chłopak, poznałem go prywatnie, jest bardzo spoko. No i kurwa ten szczur jebany pokłócił się z nim o jakieś studio, które było przełożone 2 razy, poszedł do jego największego, zamknij pizdę, zamknij pizdę, zamknij pizdę, jak do mnie mówisz, to po pierwsze.
Stary, to studio było przekładane 9 razy. Ja po prostu powiedziałem mu to, co myślę na jego temat i mówi, że to jest fałszywe.
Zamknij pizdę, jak do mnie mówisz, zamknij pizdę, jak do mnie mówisz.
Mówienie wprost tego, co się myśli, nazywasz bycie fałszywym.
Tak, i poszedłeś do jego największego wroga, głąbie jebany, gdzie cię jebali, jebali cię tak jak Maniek.
Jesteś, kurwa, skretyniałym idiotą. Ćwierć inteligentem, kurwa. Dobra, pół mózgu, sklej pizdę.
Nie, stój. Nie, jebali cię kurwa w Xayoo Industries, a ty i tak tam byłeś kurwo dla zasięgów.
No bo mam dystans do siebie, stary.
Dostałeś bana, jesteś nikim teraz i człowieku, deratyzacja, kurwa, deratyzacja kończy się 26 sierpnia.
Miałem tam przyjaciół, kurwa. Nie byłem tam dla wszystkich, stary. Mam... Jesteś idiotą, bo tego nie mogłeś powiedzieć. No ale cóż, no
A ty jesteś mefedroniarzem.
kolejny raz udowadniasz, jak bardzo skretyniały jesteś. I prawda jest taka, że od kiedy pamiętam, na swoich streamach nazywasz mnie fałszywcem, ale nie podajesz na to żadnych argumentów.
Przy tobie, zamknij pizdę. Jesteś. Przed chwilą powiedziałem.
Mówisz, kurwa, stary, to nie jest argument, stary. Ja powiedziałem mu to, co myślę na jego temat, wprost.
To jest argument.
To było szczere i powiedziałem mu to, co myślę na jego temat i mówisz, że to znaczy, że jestem fałszywy.
Jesteś fałszywy.
Kiedy to ty, jebany idioto, podczas wywiadu z Wibrosami wprost mówisz, że udajesz głupszego niż jesteś na streamach i że ta twoja relacja z Lizą to jest, kurwa, jebany fake pod zasięgi.
Dobra, ale tworzenie w głąbie jebany. Użyj lewej półkuli mózgu, pajacu. Co to kurwa?
Stary, ale wprost tak mówisz, ale nie chcesz się do tego oficjalnie przyznać.
Nie, nie. Tworzenie wizerunku głąbie, a bycie idiotą w prawdziwym życiu to są różnice. Nie wiem, czy ogarniasz.
Ale oszukujesz swoich widzów, robisz z nich jeszcze większych kretynów niż jesteś z nim sam, stary.
Człowieku, ty jesteś mefedroniarzem, ty...
To jest niesamowite.
Kurwa,
Gardzisz ludźmi, patrzysz na nich z góry.
twój mózg nic nie jest w stanie ogarnąć. Przy tobie, kurwo, przy tobie krycha to jest środek wychodzenia z nałogów, kurwa.
Plujesz, kurwa, ludziom w pysk.
Jak
Stary, plujesz ludziom w pysk. Jak chcesz, możemy iść teraz do apteki, zrobimy test na narkotyki.
Ale ty jesteś, kurwa, człowieku, ty sam
Zobaczymy, co... Ale to do ciebie, kurwa, podeszła twoja koleżanka streamerka.
na jebanym backstage'u pająka udawałeś, kurwa.
Dobra, może zrobimy tak.
Dobra, panowie, mam pytanie, bo...
Nie przerywaj, kiedy szef Mówi i przemawia do narodu, sklej pizdę. Jak chcesz, to
Ja
Ale gdzie ten szef?
możemy...
Gdzie ten szef?
czy Franio?
Ten szef zaraz w pizdę dostanie.
Stary, siedzi tutaj szef, jak chcesz, możesz mi opierdolić petardę.
Ej, ten szef zaraz w pizdę dostanie.
Chcesz, to możesz mi opierdolić petardę, wiem, że chcesz, widzę,
Chłopaki, bo się robi takie...
Ja nie Maniek, ja nie Maniek.
kurwa, po tobie. Jak się oblizujesz, stary.
Ja nie Maniek. A przypominam, że tych nagrań jest o wiele więcej i są oba...
Pamiętam, jak się podniecałeś bardzo, pamiętam, jak się podniecałeś bardzo, oglądając mój filmik na swoich streamach. O, kurwa, jak dynda!
Chłopaki, padł jeden zarzut, który mnie zainteresował.
Oblizałeś się, stary.
Co z Mańkiem?
Oblizałeś się, jak oglądałeś moje sextape'y na swoim streamie. Jesteś mega niedopierdolony.
Padł jeden ważny argument.
Krypto gej, a jednocześnie homofob, pojebany w
Tak było, tak było, tak było.
Franio, czy możesz...
chuj.
Ale dobra, przypomnę jeszcze sekundę, Wardęga.
Franio, możesz na chwilę posłuchać przez chwilę?
Przypomnę jeszcze, że to ty jesteś, kurwa, znany w Krakowie z tego, że po imprezach liżesz spocone anusy ludziom, kurwa, chłopakom. I z tego jesteś znany i dostałem takich wiadomości, kurwa, miliard.
Stary, a ty jesteś znany z tego, że kumasz się z laską, która mówiła, że jesteś nieśmieszny, że nic byś nie osiągnął, gdyby nie ona.
Pajacu. Ale dobra, nie znasz prywatnej relacji, znowu, kurwa, mylisz wizerunek.
Nagrywała to twój przyjaciel Szymol twierdzi, że ona nagrywała wiadomości do swoich widzów.
Ale co ty pierdolisz? To mogę teraz zadzwonić do Szymola, pajacu.
Zamknij...
Ty, kurwa, bo ty mówiłeś to samo na backstage'u.
Możecie mu włączyć mikrofon?
Weź, kurwa, pokaż jakieś dowody, a nie sobie wymyślasz.
Odkleiło mu się od mikrofonu.
Znaczy dlatego, żeby każdy mógł zrozumieć tę dyskusję, to chciałbym ją w miarę moderować. Padł jeden zarzut, mianowicie, że z premedytacją tutaj padło, że udajesz głupiego.
Dobra.
Ja to nazwę, że po prostu wytworzyłeś jakąś
Tak, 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 tak.
Mówię, że to jest
postać
Czy generalnie ja
kreacja.
wizeru, ale daj mi zadać
Jest po prostu
jestem głupawy.
pytanie, to będziesz mógł odpowiedzieć wtedy.
fałszywa, zarzuca mi to pierdolony
Jestem głupawy.
Słuchajcie, dajcie dokończyć Sylwkowi.
hipokryta.
Mogę pociągnąć ten temat?
Sylwek dokończy, bo się robi młyn.
Tak. I
Zarzucę to ci mele na mordę zaraz.
jakby ostatnio jest taka tendencja w internecie, że wychodzą różne filmy. To jeżeli chodzi o Paramaxila, to ja wierzę, że to był wyciek, niezaplanowany. Natomiast tak się zastanawiam...
Sprawa sądowa jest założona w tej kwestii, no.
Słucham?
To był niezamierzony wyciek, jakby sprawa sądowa jest założona w tej
Czyli z Mańkiem się
Tak,
kwestii, no.
zobaczysz jeszcze raz.
tak, ale natomiast dzień przed konferencją wyciekło...
A to jest fake, nie wiem, czy wiesz, Sylwek, to nie jest ten.
Kolejny półgłówek.
Franio dzisiaj mi powiedział, bo go zapytałem przed konferencją, czy to jest prawdziwe.
Franio cię wkręcił. Sylwek, Franio cię wkręcił.
Ej, no kurwa, Sylwester Wardęga.
No to czemu gdy ci podchodzę...
Nie no, bo ja mówię, no
Musisz od Konapa pożyczyć research team.
ja się...
No wkręcił się.
Ale nie z tobą teraz rozmawiam.
Nie, ale posłuchaj, posłuchaj, bo chcę to zrozumieć.
Słucham, słucham, no.
Podszedłem do ciebie na poważnie i pytam, Franio, czy ten film, który wyciekł, to jest twój? A ty powiedziałeś, że tak. To po co to robisz w takim razie?
No bo taki tworzę wizerunek.
Po co mnie okłamałeś?
Po prostu, no to jest, ja tak samo zobaczcie na tym, na streamie, na filmiku.
Jego wizerunek to jest oszustwo. Cała jego kreacja to jest oszustwo.
Kurwo jebano, no nie mogę, zaraz do ciebie podejdę.
Udaje głupszego niż jest, robi związek dla zasięgów, laska pluje mu w mordę, mówi, że nic by nie osiągnął, gdyby nie ona, że dalej miałby 1000 widzów, a on dalej zaprasza ją na swoje streamy, żeby przypadkiem ci zasięgi nie spadły, stary.
Ty mi... Tak. Dobra, okej, masz rację, masz rację, masz rację, masz rację. Gdzie teraz, masz rację.
Jesteś śmieciem, redagowanym śmieciem.
Gdzie teraz jesteś? Gdzie teraz jesteś na YouTubie? Ile masz widzów? Pochwal się. Średnia widzów, kurwa, 40. Kurwa, no kim ty jesteś?
Właśnie, nie,
Ja ci walkę załatwiłem.
mam średnio widzów 1000, stary.
Wybiłeś się na tym, że Maniek ci wszedł w dupę. No, człowieku, z tego jesteś rozpoznawalny.
Stary, byłem top 5 streamerów Twitcha, zanim dostałem
No
Ja
permabana.
Jezu, kurwa.
Chciałbym podziękować w tym
Paramaxila znam z tego, że...
Top 5 zjebów na Twitchu.
momencie tobie, kretynie. Chciałbym podziękować tobie, kretynie, że nalegałeś na walkę ze mną. To daje mi szansę na powrót do internetu.
Żeby ci obić mordę, no.
Dziękuję również włodarzom, Boxdelowi przede wszystkim za docenienie mnie.
Będziesz miał na operację. Będziesz miał na leczenie po walce i wyjście z nałogu, mefedroniarzu.
Ale to nie ma znaczenia, czy ja wygram, czy przegram. Ty trenowałeś 2 lata, stary, ja będę trenował miesiąc.
Jakub Mefedron Frączek.
Ty trenowałeś 2 lata, ja będę trenował miesiąc.
Ja trenowałem 2 miesiące.
Nie ma to znaczenia, czy ty wygrasz, czy nie. Ty, kurwa, żyjesz w jakiejś odklejonej rzeczywistości.
Dostaniesz pizdę. Dobra, no to przyznaj się, przyszedłeś po wpierdol.
No ja mogę dostać wpierdol, ale wyjdę tam i cię skasuję, zrobię wszystko, żeby ci rozjebać ten
Lubisz kurwa być...
Dobra, chłopaki,
A propos, panowie,
fałszywy, kurwa, ryj, pierdolony hipokryto.
Lubisz być pasywny.
a propos tych waszych tam właśnie przygotowań, słuchaj, ty, Franio, na jednym z live'ów powiedziałeś, chyba jesteś bardzo pewny siebie, strzelam, Paramaxil, piesku, mam cię na jednego liścia.
Kurwo jebana.
Czyli ty strzelasz, że Paramaxil nie jest dla ciebie jakimś wyzwaniem, tak?
Paramaxil jest dla mnie... Nie, no nie jest, nie jest.
Mogę sobie to wziąć? Bo ja biedny jestem.
Może.
Można, można.
Zajebiście.
Nie, ja po prostu chcę, jakby nienawidzę go i to jest jedyna osoba w internecie, do której pałam taką negatywną energię.
To jest mój najlepszy menadżer.
Co?
Ty jesteś moim najlepszym menadżerem. Ile zarabiasz za walkę?
Dobra, to podziękuj, podziękuj.
Ile zarabiasz za walkę?
O, to Boxdela się pytaj.
Myślisz, że mniej czy więcej ode mnie?
Boxdela się pytaj.
Dobrze, chłopaki, ja bym chciał poruszyć jedną kwestię, która mnie bardzo interesuje i myślę, że widzów również.
Nieudaczniku.
Wczoraj właśnie na Aferkach został poruszony temat tego filmu, tego wycieku. Boxdel na koniec powiedział z Ulfikiem, że był to fake. Dzisiaj tak samo z operatorem rozmawiałem, że był to fake, natomiast podchodzę do ciebie, ty mówisz, nie, to było prawdziwe, tylko po to, żebym ten temat poruszył. I właśnie dużo robisz takich sytuacji na swoich streamach, żeby tylko było ciekawiej, żeby się o tobie gadało. I ja bym chciał w ogóle zrozumieć, jak to wygląda
Znaczy, wiesz co?
To jest fake postać, redagowana pod
prawnie, bo ja kiedyś...
Zamknij mordę, zamknij mordę.
zasięgi.
Tak, ale chciałbym zrozumieć, jak to wygląda prawnie, bo znaczy fajny jest pomysł streamowania w czasie rzeczywistym, czyli live streamów. Ale na to ja na przykład z pranków zrezygnowałem, bo się pojawiło RODO i były coraz większe problemy wizerunkowe. I jak to jest? Bo i ty robiłeś live streamy, Paramaxil, i ty, Franio, robisz wciąż live streamy.
Robię. In real life.
Tak, dokładnie. I jak to wygląda prawnie? Czy ty możesz na przykład, bo tam widziałem na przykład jakiegoś shota, że jakaś dziewczyna, spotkałeś się na Tinderze.
Powiem tak, no nie miałem nigdy problemów prawnych żadnych. I staram się w ogóle nie uprzykrzać życia, no staram się, wiadomo, że to czasami wychodzi jak wychodzi. Natomiast nigdy, tak naprawdę raz miałem już chyba jakąś kłótnię z kimś na streamie, a poza tym to jestem bardzo pozytywnym człowiekiem i staram się być pacyfistyczny, jeżeli chodzi o właśnie o funkcjonowanie społeczności.
Nie rozumiem, ale a propos jednego fragmentu, który widziałem, bo chciałem jakoś poznać twoją postać. Umówiłeś się z jakąś Azjatką na Tinderze lub twoi widzowie ją umówili.
Umówili widzowie, no.
Tak, ale przyszedłeś na to miejsce.
Ja jestem nieśmiały na co dzień, ja to wiesz.
Okej, przyszedłeś na to miejsce, ta dziewczyna mówiła ci wprost, że nie chce być nagrywana, że dlaczego ją nagrywasz, a ty ją wciąż nagrywałeś i na czacie robiliście sobie bekę z tej Azjatki, która szukała chłopaka
Tak. Nie, ale to chodziło o Holandię? To chodziło o Holandię? To ona nie powiedziała, ona zapytała się, why are you recording?
na Holandii.
Nie szanujesz ludzi, wszystko dla zasięgów, stary.
I później sobie to wytłumaczyliśmy.
Ale to nie widziałeś po niej, że jej ta sytuacja jest zakłopotana i to nie odpowiada, że ją nagrywasz, a wciąż to robiłeś.
Ja wiem, ja się czułem bardzo niekomfortowo w tamtej sytuacji, dlatego odchodziłem od niej.
Ale dalej ją nagrywał, no wiesz. Jakby to nie jest istotne, jak się kto czuje.
Maniek też się, kurwa, po wytrysku nagrywa.
Istotne jest to, stary... Nie wiem, co nawet pierdolisz pod nosem, kurwa, spermoliwie.
Człowieku, ty miałeś, kurwa, wieszak na sutkach, dałeś się nagrać w takiej pozycji, będąc rozpoznawalny publicznie.
Stary, mogę mieć różne rzeczy na sutkach, kurwa.
Maniek cię pchał po same pomidory. I to jest okej.
Jednych ludzi podniecają takie rzeczy, innych ludzi podniecają inne rzeczy. No to, że jesteś, kurwa, niedorobem pierdolonym, który wstydzi się samego siebie i musi udawać kogoś, kim nie jest w tym internecie, to tylko sprawia, że jesteś taki sam jak większość osób, pierdolony półświatku, gdzie wy zamiast pracować nad sobą, pracujecie nad tym, jak się sprzedać albo Jak was odbierają, co sprawia, że należy pierdolić większość osób z tego zjebanego świata influencerów.
Nie, nie wstydzę się. Mam jeden kompleks tylko.
Jebać was, wyredagowane i zakompleksione kurwy!
Kurwa, dobre, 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 Paramaxil, dobre.
Dobrze, chłopaki, żeby dopiąć ten temat, ty, Franio, uważasz, że to, co robisz, jest całkowicie okej, jeśli chodzi o prawo.
Nie mówię, że to jest całkowicie okej, ale w sensie jakby już chodzi, nawet nie chodzi o te kwestie prawne, bo uważam, że, znaczy w sensie wiadomo, że nie mogę nagrywać też, znaczy w przestrzeni publicznej, no to trzeba było, żeby trzeba było się o jakieś porady.
Skończ beatboxować, stary.
Kurwo jebana, to ty u Mańka beatboxowałeś mordą.
Znaczy, jeśli chodzi o...
Nie, wiesz co, ja się moralnie też czasami czuję, jak ktoś nie chce być nagrywany, ja to widzę, no to staram się pokazywać tylko siebie, w sensie swoją twarz, przednią perspektywę. No bo tak trochę kiepsko, jak wiesz, jak czuję, że osoba nie chce być nagrywana, bo jest zamknij pizdę, zamknij pizdę, zamknij pizdę, zamknij pizdę.
Przepraszam, ja chciałbym powiedzieć, że Filip Zabielski jeszcze nic nie powiedział.
No czuję, jakby czuję dyskomfort, gdy inna osoba czuje dyskomfort. No jestem wrażliwy, empatyczny.
Dobra, rozumiem.
Dobrze.
Jeśli chodzi, poruszyliście tutaj kwestię afer seksualnych. Chciałbym tutaj, już na poprzedniej konferencji była poruszona pewna afera, teraz mam możliwość konfrontacji z Filipem Zabielskim, więc chciałbym z tego skorzystać. Powracamy do afery budowlanej. Filipie, witam.
Witam, witam. Jakie miłe przywitanie od razu.
Dokładnie tak.
Franiowi, no, że aktualnie jest w topce Twitcha, no ma niesamowite zasięgi widzów. Powiedz mi, czy ty byłeś tym zaskoczony, że właśnie on aż tak eskalował?
Przejął schedę, tak naprawdę ja w tej topce byłem <clears throat> jako jeszcze.
Kiedy, kurwa, byłeś w topce?
Przez ostatnie 6 miesięcy mojego streamowania na Twitchu za każdym razem byłem między pierwszym a szóstym miejscem, jeśli chodzi o ilość godzin oglądanych. Więc tak, wtedy byłem w topce, zanim dostałem bana za to, że spowodowałem wypadek, <laughs> że doszło do wypadku nie z mojej winy.
Byłeś jebany zawsze, byłeś zawsze jebany. Właśnie, kurwa, i czy to było odpowiedzialne, pajacu?
Co mówisz?
Czy to było, kurwa, czy to było moralne? To, co zrobiłeś?
Jeszcze raz, stary, bo...
Udostępniłeś to, co się stało z tą kobietą kiedyś, czy nie?
Jaką kobietą?
Którą potrąciłeś.
Stary, nigdy nie potrąciłem człowieka.
I co się stało jeszcze z twoją pasażerką po prawej stronie?
Uderzyła głową o lusterko i
Okej, ale czemu nigdy nie udostępniłeś nic na ten temat?
<laughs> Stary, zawiozłem ją do szpitala.
Ale czemu nigdy na ten temat nic nie udostępniłeś, pomimo tego, że miałeś zarzucane wiele?
Mimo tego, że co?
Że miałeś, kurwo, zarzucane, że coś zrobiłeś. I za to dostałeś bana, kurwa, za to. Wypadałoby się wytłumaczyć.
Stary, dostałem bana generalnie za nieostrożne...
Ale czemu, co się stało?
No ale zadajesz mu pytania, pozwól mu odpowiedzieć.
Jeżeli zadajesz mi pytanie, to daj mi odpowiedź przy klaście. Dostałem bana za nieostrożne prowadzenie pojazdu. Z moją pasażerką nic się nie stało. Siedzi tu młodziutki, jeżeli chcesz, to sobie z nim porozmawiaj, który też z nami wtedy jechał. Ona nie miała zapiętych pasów i przykurwiła głową o lusterko, ścięło to lusterko i zawieźliśmy ją Uberem do szpitala. Nic jej się nie stało, stary. Bolała ją trochę głowa, ale to jest panikara, osoba typu... No tak jak Paelok, jak się uderzyła w nóżkę, to miała wrażenie, że ma złamany palec, nie?
Bardzo, bardzo odpowiedzialny.
Hipochondryk tak zwany. Nic jej się nie stało, stary, i co jeszcze miałem udostępniać?
Dobra, ważne, że dostałeś bana, kurwa, na tym skończmy.
Co mówisz?
Ważne, że dostałeś bana, wyjebałeś z Twitcha. Mniej śmierdzi.
Spokojnie, no. To jest dla mnie nowa szansa tak naprawdę. Ja dobrze się czuję się na YouTubie.
Ma szans.
Zapraszam na swojego YouTube'a. Dziękuję ci bardzo.
Zajebiście się czujesz na YouTubie. Zajebiście czujesz na YouTubie. Ćpasz, chlejesz, masz 500 widzów. Zajebisty content.
Powiem ci, stary, że kiedyś...
Mefedron, mefedron.
Pamiętam, jak mówiłeś, pamiętam...
Kurwa, w kiblu waliłeś tutaj mefedron.
Twoja przyjaciółka, streamerka blondynka mówiła, że ćpasz krechy, bo mogę znaleźć tego szota, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
W Borowiku. Która? Która? Ale która? Daj nick.
Stary, srura, kurwa, bura, twoja rura, no.
No to zamknij pizdę, zamknij pizdę.
Blondyna, znajdę ci tego szota tuż po konferencji.
Blondyna, ale która? Daj mi nick, kurwa, nie kurwa wyczarowujesz sobie osoby z głowy.
Ale po co ty się tak faflunisz, kurwa, stary? Mówię, że nie pamiętam niku.
No to daj mi nick, borowiku, a nie kurwo, będziesz jakieś pluwał swoje argumenty bez potwierdzenia żadnego.
Mówię, że nie pamiętam niku. Ale stary, to, że przekrzyczysz, to nie znaczy, że będziesz miał rację, no.
Dobra, no ale czy ty masz rację?
Przestań się faflunić. Powiedziałem, że nie pamiętam niku, ale stary, wyjdę stąd, wezmę telefon.
Ale dobra, dasz mi jej nick? Okej, jak wygląda? Jak wygląda?
Panowie, proponuję face to face.
Tak, zapraszam na
Spoko.
Tak jest.
środek, chodź.
Jo.
Do jakichś rękoczynów, Rafał? Rafał, doszło do jakichś rękoczynów między nimi?
No ja nagrałem to akurat, jak się popychali, bili i wyzywali za kulisami, więc tu... No nie lubią się definitywnie.
Ostro.
Tak, słuchajcie, tu jest prawdziwa nienawiść.
Do gały, Pało. Do gały.
Nie żyjesz! Kurwo jebana, nie żyjesz!
Franio, spokojnie, poczekajcie. Chodźcie, spróbujmy zrobić jeszcze raz face to face.
Ostrzegałem.
Paramaxil, chodź, spróbujemy zrobić jeszcze raz.
Uważajcie, chłopaki, trochę dalej.
Przewrócił w głowie? Zajebałbyś kreseczkę, co?
Panowie, słuchajcie, do trzech razy sztuka. Ostatni raz spróbujemy.
A to on mnie napierdala.
Podejdźcie bliżej.
Kasuję ci, stary, po miesiącu treningu.
26, kurwa, cancel szczura z internetu!
Trenował 2 lata.
Cancel szczura z internetu.
Trenował 2 lata, nie ma to znaczenia.
Wypierdalasz, deratyzacja zakończona.
Dobra, panowie, dziękujemy. Słuchajcie, wielkie brawa!